Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich w moim kolejnym poradniku na temat League of Legends, tym razem na temat Janny. Będzie zarówno o samej Jannie, jak również troszkę ogólnie o supportowaniu, jako że Janna należy właśnie do grupy czempionów, które sprawują się najlepiej w, w roli supporta. A jako że jeszcze nie było okazji o tym poopowiadać wcześniej, to myślę, że warto tę kwestię poruszyć w tym momencie. No ale zacznijmy szybko od jej umiejętności, jej pasyw Tailwind. Pasywnie Janna e, zwiększa wszystkim naszym sojusznikom o trzy procent movement speed. Niezależnie w którym miejscu na mapie się znajdują, ten efekt jest stały, od niczego niezależny. Jej Q Howling Gale, Janna kastuje, tworzy tornado, które rośnie przez kilka sekund, a potem leci we wskazanym kierunku, zadając obrażenia wszystkim przeciwnikom oraz podrzucając ich do góry na chwilę. Można to tornado uruchomić natychmiast, ono nie musi odczekać tych kilku sekund, żeby urosło, ale wtedy zada mniejsze obrażenia i poleci na krótszą odległość. Jej W Zephyr pasywnie daje Jannie zwiększony movement speed oraz możliwość przenikania przez jednostki, taki wbudowany efekt Ghosta. Po aktywowaniu Janna zadaje obrażenia jednemu celowi oraz spowalnia go na cztery sekundy. Warto jednak wspomnieć, że w tym czasie, gdy Zephyr jest na cooldownie, Janna traci ten pasyw i musi poczekać e, te kilka sekund, zanim go z powrotem otrzyma. Jej E, Eye of the Storm. E, Janna tworzy ochronną tarczę na sojuszniczej jednostce, przy czym może również e, kastować, używać tego spella na turetach naszych sojuszniczych, co jest dosyć niespotykane, pochłaniając odrobinę obrażeń oraz zwiększając attack damage. Na maksymalnym levelu jest to aż pięćdziesiąt A D na pięć sekund, także dosyć sporo. Jest to podstawowy skill, który zawsze maksujemy jako pierwszy w roli supporta. Oraz jej ulti Monsoon. E, Janna tworzy wokół siebie burzę, która po pierwsze odpycha wszystkich przeciwników znajdujących się w pobliżu, a następnie przez kilka sekund leczy sojusznicze jednostki znajdujące się wewnątrz tej burzy. Dobre do wszelkiego rodzaju akcji, zarówno jako element defensywny, e, jako skill antygankujący, który może bardzo łatwo pokrzyżować plany przeciwnikom przy gankowaniu, jak również właśnie wszelkiego rodzaju e, wypychanie przeciwników, no i oczywiście głównie jako e, skill healujący nas.
Tak jak już wspomniałem, jako pierwszy maksujemy zawsze E, kiedy tylko, tylko jest taka możliwość. Oczywiście poza tym ulti, zawsze na szóstym, jedenastym i szesnastym poziomie. A poza tym jako drugie maksujemy W, a tornadko zostawiamy na sam koniec. I będziemy je traktować bardziej jako element e, służący do crowd controla, a nie jako źródło damage'a. E, szybko o runach i masterkach. Są one dosyć specyficzne, no ale przelećmy je raz, dwa. E, z masterek polecam dziewięć punktów defense oraz dwadzieścia jeden punktów utility.
Upon the wing.
Wszelkie rzeczy typu zwiększony movement speed, z, zwiększona ilość golda, gold per second, zmniejszenie cooldownów, o takie rzeczy nam się przydadzą na pewno z tego drzewka. Oczywiście mana, mana regen.
Harmony.
Natomiast co do run, są one dosyć specyficzne i nie będą miały raczej zastosowania w innym typie czempionów oprócz supportowania. Polecam Gold per ten Quinty.
With ease.
Ostatnio wyszły również Gold per ten Seale. Sam ich nie testowałem, nie mam e, specjalnie przeznaczonej ru- strony run do tego celu, ale słyszałem o nich dobre opinie, myślę, że sprawdzą się bardzo dobrze w tej roli.
With
E, do tego glyfy, na przykład Magic Resist per level, a co do marków to no pewnie jakąś penetrację, bo mało osób ma jakieś inne runy e, z czerwonych jeszcze dodatkowo, które by się tutaj sprawdziły, no pewnie Magic Pen, tam dla odrobinki damage'a, również nie zgorsze. Item build również jest dosyć specyficzny. Jeszcze potem wyjaśnię, dlaczego taki, a nie inny, kiedy będę mówił ogólnie o supportowaniu. E, zaczynamy z Fairy Charmem, Wardami oraz Health Potkami. Ile kupić Health Potków, ile Wardów? E, różne są kwestie. Polecam z jednego potka i dwa wardy na początek, tak żeby nawet nie trzeba całego golda wykorzystywać. E, następnie kupujemy Philosopher's Stone'a, Heart of Gold, jakieś butki. Buty można zostawić przez naprawdę długi czas te podstawowe, nierozwinięte, jako że mamy zwiększony movement speed z pasywu. A do tego z itemów supportujących na przykład Aegis of the Legion, Shurelya oraz już naprawdę w zaawansowanych etapach gry, jeżeli będzie nas stać, to coś w stylu Soul Shrouda. No więc dobra, jakie jest nasze zadanie w drużynie? Według obecnej mety, strasznie nie lubię tego określenia, ale niestety trzeba to powiedzieć. Według obecnej mety nasze miejsce jest na dolnej linii, na botlane, obok, inne, obok jakiegoś A D carry. I zadanie mamy dosyć specyficzne. Mamy robić nic. <laughs> Tak kolokwialnie mówiąc. Mamy mu odstąpić wszystkie last hity na lane. Nie mamy się do tego dotykać, możemy mu w tym pomagać, jeżeli jest taka konieczność, jeżeli potrafimy to robić dobrze.
As you wish.
E, ale jeżeli mamy mu przeszkadzać swoimi autoatakami, to lepiej w ogóle minionów nie dotykać.
Po, poza tym jakieś tam e, harasowanie przeciwników, delikatne zonowanie, jeżeli jest taka możliwość. A poza tym nasz główny cel to jest pomaganie naszym przeciwnik-, naszym sojusznikom, e, wyręczanie ich w wszystkich takich błahych sprawach, czyli kupowanie wardów, wardowanie okolicy, kupienie orakla, czyszczenie, oko-, czyszczenie okolicy z przeciwnych wardów, pilnowanie czasu smoka, pilnowanie czasu buffów, pilnowanie czasu barona, instruowanie naszych sojuszników o tych właśnie zjawiskach wszystkich, tego typu sprawy. To jest dosyć specyficzne. Nie każdy lubi takie zajęcie, nie każdy lubi grać supportowaniem, jest dosyć nudne, co to trzeba przyznać otwarcie. Mamy mniej do roboty niż inni nasi e, sojusznicy. Oraz taka wada, te, mm, wada taka supportowania bardzo poważna, co wiele osób przeszkadza, wielu osobom przeszkadza na pewno. Mało od nas zależy w trakcie gry. Oczywiście mamy jak najbardziej na nią nadal spory wpływ, ale na pewno dużo mniejszy niż przykładowo A P carry, A D carry. Najmniejszy z całej drużyny. Jeżeli mamy złych, słabo grających teammateów, to po prostu grę przegramy i nie zrobimy tutaj praktycznie nic w tym kierunku, żeby to zmienić.
Swiftly.
Nie my mamy się feedować, mamy odstąpować farmę. Nie my mamy zgarniać kille, mamy odstąpić innym te kille. Dlatego właśnie tutaj pojawiają się te itemy z gold per, gold per ten. Zarówno w buildzie, jak również w runkach i masterkach, bo jest to podstawowe źródło nasze dochodów i innego nie będziemy mieli zbytnio. Co jeszcze z takich rzeczy? E, może trochę więcej, może jeszcze troszkę o tych wardach właśnie. E, w jakich miejscach należy stawiać te wardy? Oczywiście, co jest bardzo naturalne, e, Smok i Baron. Tam wardy od pewnego momentu w grze powinny być non-stop aktywne. E, warto tam nawet zainwestować w te różowe czasami, e, jeżeli mamy jeszcze na przykład Orakla, żeby od razu zdezaktywować wardy przeciwników w tych miejscach. A tak poza tym, e, na, na botlane'ie na pewno ward jest bardzo potrzebny przy rzece, tak żeby uniknąć e, tych najprostszych ganków, właśnie jest to najprostszą drogą. Poza tym w okolicach buffów, e, w okolicach wejść na linię, e, we wszelkiego rodzaju wąskich przejściach, skrzyżowaniach dróg, tak żeby były one w stanie wykryć jak najwięcej. Każde miejsce, każde miejsce jest dobre, jeżeli jest ono często odwiedzane przez przeciwników i możemy na bieżąco śledzić, śledzić ich poczynania dzięki tym wardom. I jeszcze chwil, jeszcze jedno słowo o czasach buffów Dragona, Smoka, bo wspomniałem o tym wcześniej. Ile się co respi. Trzeba to zapamiętać po prostu, ale jest to bardzo proste. Buffy, czyli Red i Blue, Lizard i Golem pięć minut, Smok sześć minut, Baron siedem. Bardzo prosto. Buffy, Smok, Baron pięć, sześć, siedem minut. Można na przykład, to jest bardzo ostatnio popularne, po zrobieniu na przykład smoka piszemy na czacie czas zrespienia się tego smoka właśnie, który możemy bardzo łatwo obliczyć, patrząc na czas, w jakim on padł, oraz doliczając do tego po prostu sześć minut.
As you wish.
I potem, aby zerkając na czat, żeby tego nie zapomnieć, możemy bardzo ładnie poinstruować naszych sojuszników. Przykładowo, ludzie, zbierzmy się, za minutę smok będzie, należy o niego powalczyć na przykład. No więc nagadałem się jak zwykle, oczywiście. I zapomniałem chyba o summoner spellach nawet wspomnieć. Sporo się ostatnio zmieniało w tej kwestii. Jednak w przypadku Janny nadal polecam Flasha, jak najbardziej. Ja w tych grach tutaj, w której możecie obserwować, używałem do tego heala. Clairvoyance straciło ostatnio troszkę na wartości, zostało troszkę znerfione. Będzie na pewno lepsze w jakichś grach premade pięć na pięć, a nie w solo. A tak, a tak poza tym pewnie heal by się dobrze sprawdził. Tak swoją drogą, przeglądając kiedyś tier listy czempionów e, stworzone przez tych naprawdę dobrych graczy, spotkałem się ze stwierdzeniem, że Janna jest lepszym supportem właśnie w tych grach premade'owych, a nie w solo queue na przykład. W sumie trudno się z tym nie zgodzić. To ulti czasami może sporo namieszać, <laughs> a nawet zrobić o wiele e, więcej złego niż dobrego, niż pożytku. E, tak jak na przykład w tych grach, tutaj możecie zau- zauważyć, że mamy w drużynie Morgana i Fiddlesticksa. To, to są typy czempionów, które preferują właśnie przeciwników skupionych w jednym miejscu. I używając tego ulti nierozważnie można by bardziej właśnie narobić szkody niż pożytku. Dlatego starałem się strasznie ograniczyć z nim, tak naprawdę, żeby niczego nie zepsuć.
Recklessly.
A poza tym mieliście tutaj cały czas przykład właśnie, jak używać tych wszystkich spelli, myślę w miarę przyzwoicie. E, tutaj znowu jakaś bitka, to już końcówka gry, naprawdę ostatni teamfight. Ulti użyte, tak żeby troszkę rozdzielić przeciwników, wypchnąć Jarvana w naszą stronę, troszkę tam podleczyć. Troszkę zbrakło czasu na takie zwykłe komentary, tak jak zawsze, zawsze mieliście okazję e, obserwować w tych moich filmikach. No ale myślę, że trzeba było powiedzieć o tych wszystkich rzeczach związanych z supportowaniem. Myślę, że się zgodzicie ze mną w tej, w tej kwestii. Tym bardziej, że jakoś e, w najbliższym czasie nie planuję nagrywać e, in, in, nagrywać poradnika do innego czempiona supportującego. Nie lubię, nie lubię zbytnio tego zajęcia, nudzi mnie to dosyć mocno. Ja jestem graczem midującym A D carry głównie. Także cieszę się, że się ze mną zgadzacie w tej kwestii. No tutaj tym bardziej jakaś końcówka już naprawdę gry. Może mieliście okazję właśnie przez cały czas obserwować to używanie wszystkich spelli. Czy myślę, że wszystko jest dosyć jasne. Komentujcie, subskrybujcie. Do następnego razu. No tyle na dzisiaj. Cześć.
Victory!